Autor pisze, że jest pewne godne uwagi uznanie w chrześcijańskiej Biblii w liście do Rzymian. Zaraz zrozumiemy, dlaczego ten opis znajduje się w rozdziale Biblia niewiernych, Infidels. Bo gdy poganie, którzy prawa nie mają, idąc za naturą, czynią to, co prawo nakazuje, chociaż prawa nie mają, sami dla siebie są prawem. Zdumiewające jak na Biblię. Święty Paweł używa słowa prawo dla Biblii. Komentatorzy mówią, że prawo jest zawarte w Biblii, chociaż niektórzy pisarze używają słowa prawo i Biblia jak synonimów. Dalej pan Graves mówi, Paweł tutaj przyznaje, że wielka Biblia natury, The Bible of Nature, napisana w ludzkim sumieniu i wyryta na każdej rzeczy wokół niego, czyli Biblia niewiernych i objawienie, jest lepsza, superior, od jakiejkolwiek wydrukowanej Biblii. Jeśli człowiek uczy się moralności przez Biblię i prawo moralne, chodzi o prawa natury, obserwację i doświadczenie, to to naturalne objawienie jest wyższe, superior, niż jakiekolwiek spisane objawienie. Skoro tacy ignoranci jak poganie mogą doznać naturalnego objawienia, to musi być to lepsze niż chrześcijańska Biblia. Osobiście zgadzam się z tym, że samemu można dociekać moralności, nie potrzeba do tego Biblii, jak wielu sądzi, szczególnie w kwestiach wychowania dzieci. Skoro Biblia to źródło wszelkiej moralności, czemu nie poczytają swoim dzieciom Starego Testamentu? Wiem, wielu chrześcijan uważa, że to Stare Przymierze i aktualny jest tylko dekalog, bo dekalog moim zdaniem niesie dobre wartości. Niestety to bzdura, bo gdyby nie stary, nie byłoby nowego. Ludzie lubią wybierać te lepsze fragmenty nawet ze Starego Testamentu i celowo pomijać te straszne, powołując się na, w cudzysłowie, prymitywną moralność ówczesnych ludzi, to już w ogóle nie mieści się w głowie. Dalej czytam słowa autora. Sami misjonarze przyznali, że z całą pomocą, którą księża i komentatorzy mogą okazać, jest znaczna część Biblii, której poganie nie mogą pojąć. Ale nie, według świętego Pawła, dzięki Biblii od Boga, objawieniu wyrytemu w naturze moralnej człowieka, poznanej dzięki zdrowemu rozsądkowi, naturalnemu osądowi i ogólnemu ludzkiemu doświadczeniu. Tak oto mamy Biblię pojmowaną nawet przez pogańskie narody, ale Biblię posiadającą przewagę nad drukowaną Biblią. Po pierwsze, ta Biblia jest zawsze otwarta. Nie można jej trzymać pod kluczem jak Biblię przez wieki. Po drugie, ta Biblia nie potrzebuje tłumaczenia na inne języki. Po trzecie, nawet analfabeci mogą ją czytać i rozumieć. Jej wspaniałe prawdy łatwo się czyta. Są wyryte na każdej stronie duszy człowieka. Po czwarte, to objawienie nie wymaga księdza, by je wyjaśniał. Po piąte, nie trzeba żadnej konkordancji w umożliwieniu czytelnikowi znalezienia perełek połyskujących na każdej stronie. Kwakrzy nazywają to the light within, czyli wewnętrzne światło. Po szóste, mole i myszy nie mogą zniszczyć tej wspaniałej Biblii. Jest wieczna i niezniszczalna. Do tej Biblii nie wkradły się błędy. Zawiera wszystkie ważne nauki, które można znaleźć w każdej nietrwałej, wydrukowanej Biblii. Autor twierdzi, że sam Jezus sam odnosi się do tej właśnie Biblii, mówiąc Know ye not of yourselves what is right. Jak wpisałam w Google, to wyskoczył mi fragment z drugiego listu do Koryntian, ale nie jestem pewna, czy to jest na pewno ten fragment.
Siebie samych badajcie, czy trwacie w wierze, siebie samych doświadczajcie. Czyż nie wiecie o samych sobie, że Jezus Chrystus jest w was? Chyba żeście odrzuceni. Mam zaś nadzieję, iż uznacie, że my nie jesteśmy odrzuceni. Prosimy przeto Boga, abyście nie czynili nic złego. Nie o to chodzi, byśmy się sami okazali wypróbowani, lecz byście wy czynili co dobre, a my, żebyśmy byli jak odrzuceni. No, osobiście wydaje mi się, że bardziej tu pasuje cytat z listu do Rzymian. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Czyli z tego wynika, że nawet Jezus, biblijny autorytet, uznaje, że nie trzeba uciekać się do żadnej drukowanej Biblii dla poznania prawd Ewangelii. Możemy się ich nauczyć sami. Są inne teksty wskazujące na to, że pierwsze, jedyne boskie objawienie jest ponad książki pisane przez ludzi i istniało zanim jeszcze pomyślano o spisanej Biblii. Autor przytacza na przykład: albowiem od stworzenia świata niewidzialne jego przymioty, wiekuista jego potęga oraz bóstwo stały się widzialne dla umysłu przez jego dzieła, także nie mogą się wymówić od winy. Nawet niewidzialnych przymiotów Boga można dowiedzieć się z objawień i nauk wypisanych na rzeczach stworzonych. Twierdzi się tu, że są nie tylko widzialne, ale jeszcze można je pojąć poprzez naukę w cudzysłowie stworzonych przedmiotów i ich ważnych lekcji. Jeśli tak, nie ma wątpliwości co do ich prawdziwości, nie dręczy cię ta zawiłość, niepewność i strach ich nauk moralnych. I nawet samego Boga można nauczyć się poprzez czytanie i studiowanie tej pięknej i łatwej do zrozumienia Biblii, zawartej w samej naturze. To ważna nauka moralna, odsuwająca w cień spisaną Biblię i pokazująca, że lepiej byłoby nam bez niż z uniwersalną Biblią. Mogą ją czytać wszystkie narody i jest to dowód na to, że tę jedyną Biblię Bóg stworzył dla rasy ludzkiej i polecamy młodzieży ją czytać. Teraz dodam od siebie. Ja w ogóle nie pojmuję wierzących, którzy twierdzą, że bez religii nie ma moralności i przy tym swoim dzieciom mogą co najwyżej poczytać 10 przykazań, bo reszty Biblii na 100% nie przeczytają. Ile można czytać opowieści o bitwach, zabijaniu, gwałtach, nasieniu, nierządnicach i nałożnicach. Ta i sami rodzice chrześcijanie najczęściej o tym nie wiedzą, ale to przecież gry komputerowe wywołują agresję. Ta dupa wystarczy porządne wpajanie dzieciom od małego, że zgodnie z wolą samego Hashem można iść i mordować. Nie dziwota, że na Bliskim Wschodzie dzieje się to, co się dzieje, skoro Najwyższy uświęcił dżihad według wyznawców pewnej religii. I weź tu, człowieku, bądź mądry. Autor mówi, że ta Biblia, w sensie nasza natura, nie nauczy nas niczego niemoralnego i nie zawiera wulgarnego lub obscenicznego języka. Teraz wiemy, że natchnienie jest uniwersalnym prawem umysłu. Wrodzona zasada duszy ludzkiej, którą posiadają wszystkie narody w mniejszym lub większym stopniu. Wielkość prawdziwego natchnienia zależy od moralności i inteligencji i duchowości jednostki, od jej umysłu, od jej czerpania przyjemności z duchowości, gdzie jest w harmonii z całym pięknem w boskim wszechświecie.
gdzie może poznać moralne problemy i duchowe prawdy oraz proroctwa. Ale to dzieło naszego umysłu, nie jakiegoś bóstwa. Nie ogranicza się do wieku, narodu i religii. Zależy od kultury, moralnych i intelektualnych zdolności oraz duchowych aspiracji jednostki, nie od jej wyznania czy religii. No ja osobiście zgadzam się z autorem. Człowiek sam może wiedzieć, co jest dobre, a co nie, bez żadnej księgi. Pamiętam, jak miałam 6 lat i bawiłam się z koleżanką na polu. Nie wiem, o co poszło, ale czymś mnie wkurzyła, więc ją uderzyłam w głowę. Koleżanka się obraziła i poszła do siebie, a ja dostałam takich wyrzutów sumienia, że mi się źle zrobiło i poszłam ją przeprosić. No miałam tylko 6 lat, a wiedziałam, że moje zachowanie było nie w porządku w stosunku do koleżanki. Wielu z nas ma po prostu poczucie, że coś jest nieprawidłowe. Na przykład jak zrobimy coś niefajnego w stosunku do innego człowieka. Zależy jeszcze od poziomu rozwoju jednostki, to też odgrywa ogromną rolę. W jakiej człowiek jest kaście i czy jest robotem, czy nie. Niektórym jednak religia jest potrzebna, bo się zachowują jak małpy, jak to się mówi, wstyd między ludzi puszczać. Jeśli nie mają nad sobą boskiego bata, to nie wiadomo, co by wyprawiali. To dopiero niski poziom niskiej kasty, jeśli sami nie umieją nad sobą panować, tylko potrzebują, by ktoś nad nimi panował. Autor twierdzi, że Stary Testament nie ma porządku i wyraźnego systemu moralnego i musimy traktować go w takim samym niesystematycznym porządku oraz odsłonić wiele głupich błędów. Lista tych błędów jest dość długa, postaram się skrócić. Sam początek według niego jest już błędem, bo stworzenie nie mogło mieć miejsca bez czegoś, z czego można tworzyć. Wyjaśnienie pochodzenia Ziemi, Słońca, Księżyca i gwiazd, zakładając istnienie Stworzyciela, nie rzuca żadnego światła, bo skąd się wziął Stworzyciel? Zakładanie, że materia miała początek, jest błędem naukowym. Wiele faktów naukowych powstało dla poparcia konkluzji, że wszystkie istoty i obiekty na Ziemi wyeliminowały pierwiastki, a brakuje nam zrozumienia wieczności i nieskończoności, brakuje tego śmiertelnikom. Dlatego wysłuchaj błaganie Twego sługi i Twego ludu Izraela, ilekroć modlić się będzie na tym miejscu. Ty zaś wysłuchaj w miejscu Twego przebywania w niebie. Nie tylko wysłuchaj, ale też i przebacz. Skoro niebo to miejsce przebywania Boga, a niebo sam Bóg stworzył, to gdzie przebywał wcześniej? Pytanie z kategorii, co było pierwsze, jajko czy kura? Tak samo absurdalne jak założenie, że Bóg stworzył niebo i ziemię 6000 lat temu, a przed stworzeniem nie miał na czym stać, siedzieć czy leżeć. A jak nic nie istniało przed tymi 6000 lat, to nie miał Bóg nic do roboty. Bóg stworzył światło, to wcześniej po ciemku siedział? Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. Czyli co, były wymieszane? Filozofia uczy, że ciemność i światło <laughs> nigdy nie mogły być oddzielone. Biblia uczy, że dzień i noc zostały stworzone 3 dni przed słońcem. Dzisiaj każdy uczeń wie, że to obrót Ziemi wokół własnej osi powoduje dzień i noc. W Biblii Ziemia pojawiła się 3 dni przed słońcem, a nauka twierdzi, że Ziemia jest dzieckiem lub offshoot, no, czyli odgałęzieniem słońca. To tak jakby syn przyszedł na świat 3 dni przed ojcem. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem, ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. W wersji angielskiej na stronie Mechon Mamre tam można poczytać Po hebrajsku Stary Testament brzmi to tak, że ziemia was without form and void, czyli była bez kształtu i była pustkowiem, a na stronie Mechon Mamre było, że była unformed, jakby nieuformowana. Autor mówi, że filozofia uczy, że nic nie może być bez kształtu. Ja nie wiem osobiście, może chodzi o to, że nie była tak ukształtowana, jak jest teraz i dlatego bez kształtu. Bóg spędził dzień na robieniu sklepienia oddzielającego jedne wody od drugich. Tak samo praktyczne jak całodniowe tworzenie oddechu dla Adama, bo tym samym jest oddech dla człowieka, co sklepienie dla ziemi. Niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. I stało się tak. Ziemia wydała rośliny zielone, trawę dającą nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których było nasienie według ich gatunków. A Bóg widział, że były dobre. Takie pożywienie potrzebuje przecież słońca, żeby rosło, powstało dnia trzeciego, podczas gdy słońca czwartego. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego człowiek stał się istotą żywą. Filozofia uczy, że proch nie ma właściwości życiowych. Pan Graves pisze, że pewien autor <laughs> powiedział, że murzynów to pewnie z pyłu węglowego stworzono. Dzisiaj za to jest się cancelled, ale w XIX wieku to była norma. Ja jak coś nie popieram tego cancel culture i wciskania rasizmu tam, gdzie go nie ma. Wtedy to Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z mężczyzny, zbudował niewiastę. Bogu skończył się materiał do tworzenia, że aż ukradł Adamowi jedno z żeber. Ulepiwszy z gleby wszelkie zwierzęta lądowe i wszelkie ptaki powietrzne, Pan Bóg przyprowadził je do mężczyzny, aby przekonać się, jaką on da im nazwę. Każde jednak zwierzę, które określił mężczyzna, otrzymało nazwę istota żywa. I tak mężczyzna dał nazwy wszelkiemu bydłu, ptakom powietrznym i wszelkiemu zwierzęciu polnemu, ale nie znalazła się pomoc odpowiednia dla mężczyzny. Czyżby Bogu zabrakło inteligencji, że aż ciekawiło go, jaką nazwę da im stworzona przez niego istota? A w ogóle po co miał je nazywać w stylu to jest koń, to jest osioł i tak dalej, skoro nikt nawet nic na tym nie zyskiwał. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Raczej powinno być na odwrót, że to człowiek stworzył Boga na swój obraz. Biblia zawiera dwa opisy stworzenia. W pierwszym i drugim rozdziale Księgi Rodzaju. W pierwszym opisie to zwierzęta są stworzone przed człowiekiem, a w drugim po stworzeniu człowieka. Według Księgi Rodzaju Bóg zasadził dwa drzewa, czy tam wyrosły same. Na rozkaz Pana Boga wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Jaki jest sens stworzenia drzewa, z którego nie można jeść, a co ma się marnować i po co tworzyć człowieka z apetytem, by pod groźbą śmierci zabraniać mu jeść?
Czyżby tworzył człowieka, aby go potem kusić? Skoro Bóg jest taki wszechwiedzący, to musiał wiedzieć, że człowiek tak postąpi. Wszczepienie w człowieka chęci jedzenia owocu i zabranianie tego w tym samym czasie czyni z Boga tyrana. A tak w ogóle to wąż był wiarygodnym prorokiem. Niewiasta odpowiedziała wężowi. Owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy. Tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział: nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. W końcu nie umarli. Po czym Pan Bóg rzekł: oto człowiek stał się taki jak my, zna dobro i zło. Niechaj teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki. A tak w ogóle to skąd mieli wiedzieć, czy to jest dobre, czy złe, skoro nie znali takich pojęć? Skąd mieli wiedzieć, co to znaczy umierać, skoro nie było jeszcze żadnego umierania na świecie? W każdym razie autor daje wyraz swojemu braku wiary w prawdziwość stworzenia według Księgi Rodzaju i nie on jeden, ja w sumie nie znam ludzi, którzy by wierzyli w to dosłownie. Nawet ksiądz, który uczył mnie religii tylko przez rok, mówił, by nie wierzyć w to dosłownie, bo jest to poemat, a wierzyć trzeba naukowcom. Tak, ten sam ksiądz, co zjechał mnie za ateizm, <laughs> ale mniejsza, bo czasem miał przebłyski geniuszu. Niedługo powstanie część czwarta, będzie o potopie. O potopie jeszcze powiem w innym oddzielnym filmiku. Dziękuję za uwagę i do następnego.